Powiat zduńskowolski podsumował tegoroczne żniwa. Święto plonów zorganizowano tym razem w Szadku. Oprócz delegacji sołectw z okolicznych gmin obecni tu byli także przedstawiciele rad gmin i powiatu, parlamentarzyści, kandydaci na parlamentarzystów, burmistrzowie, wójtowie, sołtysi i oczywiście mieszkańcy okolicznych miejscowości. Zebranych powitali gospodarze tego terenu, starosta powiatu Wojciech Rychlik i burmistrz miasta i gminy Szadek Artur Ławniczak.
Dożynki to święto, które jednoczy wszystkich ludzi polskiej wsi. Ludzi, którzy od pokoleń żywią i bronią swojej ojczyzny.
Z kolei gospodarz gminy Szadek podkreślił wyjątkowy patriotyzm rolników jako ludzi, którzy zachowali swoją ziemię, swoje gospodarstwa i nie wstydzą się tej pracy. A takich rolników bardzo wielu ma właśnie gmina Szadek.
Na terenie naszej gminy, gdzie funkcjonuje ponad 900 gospodarstw, wytwarzamy ponad 10% całego potencjału produkcji rolniczej zdrowej, ekologicznej w naszym województwie. Sprzeciwiamy się wszystkim tym mądralom, którzy mówią, że samo chłopu rośnie, że chłop nic nie robi, bo mu samo rośnie. Guzi prawda.
Starostowie dożynek Jolanta Piotrowska i Antoni Nowak chwilę potem wręczyli gospodarzom terenu symboliczny bochen chleba, który zgodnie z tradycją został podzielony między uczestników uroczystości.
Gospodarzu, przyjmij od nas ten bochen chleba wypieczony z tegorocznych zbiorów. Uszanuj go, gospodaruj nim tak, aby nigdy nikomu, tak w mieście jak na wsi, go nie brakowało.
Gdy na scenie gratulowano najbardziej zasłużonym rolnikom z terenu powiatu zduńskowolskiego, tuż obok sceny trwał konkurs sołectw. Każde z nich smakowitymi, przede wszystkim kulinarnymi prezentacjami starało się przyciągnąć uwagę do swojego stoiska jak największej rzeszy zwiedzających.
Ale może Państwo zaprosił na nalewkę czy na bimberek.
Nasza wieś słynie z produkcji warzyw i owoców. Warzywa korzeniowe, warzywa spod folii i owoce. Bardzo nam się to udaje i zawsze najwięcej tego produkujemy.
Sery swojej roboty, ciasta.
Czarnina jest, zupa jest dyniowa z kluskami, jest polewka z kartofelkami obieranymi.
No i mamy dużo dań. No.
To jest stara taka komoda z szufladami. Mamy stare gazety wystawione w niej. Maszynę mamy starą singerowską, która jeszcze szyje do tej pory. Dziewczynki, odsuńcie się na bok. Tu mamy wodniarkę, jak to kiedyś było. Jest miseczka blaszana, odsuńcie się. I ten dzbanuszek blaszany do wody jest. Także i serwetki, ta świeża woda, jak to kiedyś bywało w dawnych chatach.
Takich rzeczy się już teraz nie spotyka.
No nie, raczej teraz tych nowoczesnych nie ma tych rzeczy.
Sołectwa były starannie przygotowane do konkursu i oceniający je jurorzy nie mieli łatwego zadania.
Ta oryginalność, ta wyjątkowość, ta odmienność tak naprawdę, która tutaj zaistniała, bo mamy już kilka typów, ale jeszcze musimy podjąć taką wspólną pracę, żeby wypracować tę najlepszą rzecz.
Oprócz potraw regionalnych jurorzy oceniali także wyroby rękodzielnictwa oraz występy artystyczne poszczególnych sołectw. W kategorii potraw zwyciężyły Dziadkowice, w rękodzielnictwie najlepsze okazało się Choszczewo, a w kategorii artystycznej najbardziej spodobał się występ Rzepiszewa. Jak to na dożynkach bywa, chwalono się jednak przede wszystkim barwnymi wieńcami wykonanymi ze zbóż, kwiatów, warzyw i owoców, które mogły budzić zachwyt. Oprócz przygotowanych przez sołectwa prezentacji, uczestnicy dożynek mogli podziwiać także wystawę ciągników, którymi rolnicy w naszym regionie uprawiali swoje pola na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat.